Cześć, nazywam się Mateusz Krojenka i dzisiaj pokażę Wam, jak przy pomocy robota Cobbo można przygotować szybko własny ser z mleka. W 5 minut, może trochę 7, 6, jakoś tak. A z tego sera zrobimy masę, która będzie nam potrzebna do zrobienia tartaletek serowych. No, ja już tutaj zacząłem wcześniej urabiać ciasto. Do zrobienia ciasta jest nam potrzebny no taki standardowy przepis na ciasto kruche, na tartę to 150 gram mąki, 75 gram masła, 50 gram cukru i jedno żółtko. Musi nam wyjść takie fajne ciasto. Teraz jak już mamy urobione to ciasto, włączymy naszego robota, wlejemy do niego 1,5 litra, o, sobie otworzę, będzie bezpieczniej, 1,5 litra mleka. Najlepiej oczywiście mleko prosto od krowy, bo jest bardziej tłuste, ale spokojnie z takiego zwykłego mleka z kartonika UHT też zrobimy ser. Włączamy sobie, ustawiamy sobie tutaj czas. Ustawimy sobie na 7 minut. Temperaturę 75 stopni i obroty niech będzie 1. Jak tutaj nam się miesza, musi nam się troszkę to mleko ocieplić, nabrać dobrej temperatury, żeby potem wlać do tego sok z cytryny. W tym czasie zrobimy sobie nasze tartaletki, foremki smarujemy masłem, co jest bardzo ważne przy wyrabianiu ciasta na tartę, to aby go szybko urobić, ciasto musi być zimne. Trzeba go bardzo szybko urobić. Z tego przepisu, co Wam podałem, z pewnością zrobicie gdzieś takie 4 tartaletki w zupełności zrobicie. Wystarczy Wam tego ciasta. Ok. Teraz bierzemy sobie trochę ciasta.
Ja zawsze wszystko, jeśli chodzi o tartę, wolę rękoma uformować ciasto na blaszce. Jak dla mnie to takie bardziej pewne, że będzie ok. Stopni. Bardzo szybko to urządzenie, ten robot nam grzeje. Ale też o to chodzi, żeby gotować szybko. Zawsze się dziwię w domach, jak mówią, że kurczę, muszę już jechać do domu, bo obiad muszę gotować, a jest godzina rano, godzina 8:30. No obiad się, no, tak się pytam, na którą ten obiad? No na 15, ale wiesz, zanim się ugotuje. No kurczę, powiem wam szczerze, no szybko się gotuje obiady. Ok, mamy 50 stopni. Teraz w tym momencie wycisnę sobie sok z dwóch cytryn. Mamy jeden sok. Tutaj mam. Najpierw sobie przecedzę, żeby pestki tutaj zostały. Ok. Temperatura, jaką już osiągnęliśmy, to 55 stopni. W tym momencie możemy wlać nasz sok z cytryny, który wyciśliśmy, do środka. Zwiększmy nasze obroty do 2. I teraz niech to chwilkę jeszcze się pogotuje tak. W tym momencie dokończę sobie nasze klejenie foremek.
To teraz możemy nasze obroty troszkę zmniejszyć do 1,5, nawet do 1. Ok. Tutaj już widzę, że ser nam się robi. To jest, będzie <laughs> elegancko. Co jeszcze? Co jeszcze? Tutaj co jest jeszcze ważne, aby porobić dziurki w cieście przy naszych foremkach, ponieważ gdy damy ciasto do piekarnika, ono będzie nam rosło. A chcemy, żeby było równo tutaj, tak, tutaj żeby było takie ładne wgłębienie. Ok, zmniejszmy sobie jeszcze teraz obroty do, o kurczę, w tą stronę, do jednego. Teraz Wam pokażę. A to za chwilę Wam pokażę, jak to nam się skończy. Dużo nam nie zostało tego czasu. O, została nam minutka, już się wyłączyło. Chodźcie zobaczyć nasz ser. Jak ładnie tutaj sobie pływa ser, który zrobiliśmy no wiele w bardzo krótkim czasie. Teraz, aby ten ser tutaj z tego wydobyć, musimy go odcedzić. Tutaj możemy używać tego samego sitka co do cytryny, ponieważ tego tak będzie robiona masa na tartę, także spokojnie możemy to tak. Zobaczcie, najpierw widzicie serwatka i potem nasz serek. O, ja tak użyłem. I teraz musimy sobie poczekać, aż nasz ser ostygnie. W tym czasie też, o, tutaj sobie dam, żeby sobie ściekło. W tym czasie, no, wystawię go w chłodne miejsce. Pójdę wstawić do piekarnika nasze tartaletki. Pieczemy w temperaturze w 180 stopniach przez 18 minut. Ustawiamy góra-dół. A najpierw pójdę z tym. Już kochani jestem. Nasz ser ostygł. Też mam tutaj te nasze tartaletki, które upiekliśmy. Zobaczcie, jakie ładne są. O, troszkę sobie jeszcze ogarnę. Teraz co? Montujemy końcóweczkę do mieszania. Pyk. Do tego wsypujemy nasz ser.
Dodajemy żółtko. Ok. Jedno żółtko wystarczy, mi się wydaje. Jak chcecie, możecie dodać dwa. Oczywiście dodajemy coś słodkiego. Ja dodaję cukier puder. Około tutaj na to musimy dodać gdzieś dwie łyżki. Oraz dodamy troszkę likieru. Taką 50. Fajnie nam podbije smak. Przykrywamy i załączamy sobie naszego robota. Czas damy 4 minuty. Temperatury nie musimy. Obroty damy na 3. Powiem wam szczerze, że już mamy zrobioną tą masę. Ale ładnie nam wyszła. 5, 4, 3, 2, 1. I mamy zrobione. Ten robot naprawdę jest cudowny. Rozmontujemy. A wiecie co? Widzę, że troszkę nam mamy, tą naszą masę mamy troszkę taką rzadką. Skoczę szybko po mąkę. Dorzucimy troszkę mąki jeszcze. Już wam mówię, jaka tu jest. Jest czubata łyżka mąki zwykłej tortowej i łyżeczka mąki ziemniaczanej. Dodajemy, zamykamy. Ustawimy sobie czas krótki. W zupełności 30 sekund nam wystarczy. Obroty 1,5. Tak jest, jest super. Jest, masa będzie taka, jaką właśnie chcę, żeby była. Bo ja na przykład lubię w takich właśnie tartach, nie lubię jak masa jest taka, jest ta taka kremowa. Lubię mieć takie coś, żeby jednak te grudki sera żeby one były wyczuwalne.
Ok. Sprawdzę, jaką mamy masę. Masa jest idealna, taka jaką właśnie chciałem. Chodźcie, zobaczcie. Ona wygląda tutaj. Jest urobiona. Widzicie taką właśnie masę, jak tak właśnie jest. Ona jest dla mnie idealna. Wszystko, żeby nic tutaj <laughs> nie zostało, bo ona jest naprawdę pyszna, ta nasza masa serowa jest naprawdę petarda. Ok. O Boże. Niebo w gębie, kochani. Niebo w gębie. Teraz co? Rękaw cukierniczy. Ja mam tutaj końcówkę gwiazdki. Przekładamy teraz naszą masę do rękawa. Widzicie, jakie to szybko jest, proste i szybkie. Ok, o, patrzcie, jeszcze tutaj mamy trochę. No jak już to mamy nasze tartaletki i wyciskamy. Mamy zrobione. I teraz to, kochani, <laughs> mówię, że już ostatnia nam teraz czeka czynność. Znowu pieczenie. Pieczemy je teraz w temperaturze 190 stopni przez 20 minut. Kochani, nasze tartaletki są już upieczone ładnie. Spójrzcie, jak wyglądają. A teraz co? No teraz trzeba je jakoś to nasze danie wyserwować. Z czym to podamy? Ja tutaj wam powiem, że ja lubię takie ze świeżymi owocami. Mam tutaj malinki. O, pykniemy sobie malinki. Troszkę też całych. A damy jeszcze, co tam nie będziemy kurde żałować, nie?
Czegoś zielonego. O co pasuje? Do malin pasuje mięta. Więc dodajmy troszkę świeżej mięty. Gałązek. O, z tych mniejszych sobie wybierzemy jeszcze. Tutaj na górę. Naszą tartę. I danie, moi kochani, skończone. Na dzisiaj to już wszystko. Chciałbym Was serdecznie zaprosić na kolejny odcinek, w którym z tym właśnie robotem Cobbo przygotujemy z pewnością coś pysznego. Cześć!